Oraz bardzo szczegółowe informacje na temat poszczególnych inspekcji, które były zobowiązane do kontroli i uchybień, które tym inspekcjom w różnych powiatach Wielkopolski kontrolerzy N I K u zarzucają. Proszę Państwa, żeby nie być gołosłownym, to kilka takich co bardziej drastycznych przykładów, jak funkcjonują inspekcje państwowe, które są zobowiązane do egzekwowania prawa. Inspekcja w Ostrowie Wielkopolskim, inspekcja weterynaryjna. Rolnicy skarżyli się, że na jednej z ferm w powiecie ostrowskim jest więcej norek niż przewidywały to przepisy prawa, niż była wydana zgoda. Inspektor, który tam się udał, w protokole pokontrolnym zapisał, że nie był w stanie policzyć, ile tych norek na tej fermie się znajduje ze względu na rozległość tej fermy, czyli nie chciało mu się chodzić, krótko mówiąc, a po drugie, i to jest zapisane w protokole, ze względu na to, że norki przeżyłyby stres. Nie